Siemanczko, mówię Świry, jesteśmy na Wielkim Kanionie, czyli stary most łączący drewniany Złotorię z Kaszczorkiem. Tutaj przez chmurki próbuje się przebić słońce, ale jak widzimy, pogoda jest po byku. Wiecznie pochmurno, ale fajnie się zazieleniło na tak zwanym e, widoku, przepięknym widoku na przepaść. Zobaczmy. Kontakt z naturą jest bezcenny, a na zakole w nocy, bo ostatnio było ognisko. No i niepotrzebnie pojechaliśmy w dzień, a w nocy można tutaj autobus toruńskiego M Z K. Przepiękna dolina, przepiękny widok. Delektujmy się nim. Widok w jakości cztery K. G M, tam alkohol chyba, butelki. Przepiękny motocykl żużlowy. I za chwilkę zobaczymy wjazd ze Złotorii właśnie tutaj na Toruń. Właśnie tutaj. Tu jest wjazd na Toruń. No i zaczy-, zakończymy tak, jak zaczęliśmy. Dokładnie tym widokiem, jak z pocztówki. Pozdrawiam i do usłyszenia. No jest przepięknie.